Siemanko, witam wszystkich. Chciałem wam pokazać dzisiaj fajną roślinkę, którą powinniśmy jeść, a szczególnie wiosną, nawet jesienią, bo ona w sumie jak uprawiamy, to jest cały rok. To jest taka roślinka trochę bardzo aromatyczna, nawet bardzo niż trochę aromatyczna. Jak ktoś lubi kolendrę bądź bazylię, myślę, że polubi i tą roślinkę. To jest trybula ogrodowa. Nie wiem, czy słyszeliście o takim czymś jak trybula ogrodowa. I już wam pokazuję tą roślinkę. To jest, jak u mnie, jedna z pierwszych roślin, takie nawet dość uprawianych przez ludzi w ogródkach, ale nawet standardowo same gdzieś tam się potrafią zasiać, wykiełkować, więc warto ją jeść, szczególnie wiosną. Jest bardzo zdrowa. Już wam pokazuję. Trybula ogrodowa właśnie wygląda tak. To wygląda jak taka trochę mini pietruszka. No, bardziej do pietruszki jest podobna niż do jakiejkolwiek innej rośliny tego typu. Taka mini pietruszka. Jak ją zasadzicie raz, bądź zasiejecie raz, bo można ją też zasiać, ale ewentualnie proponuję sobie zasadzić. Ona się rozsiewa sama. Bardzo dobra jest. Ja lubię w ogóle trybulę. Sobie dodaję często właśnie jesienią albo latem. Znaczy wiosną, sorry nawet, bo latem, tak mówię, no już ona trochę bardziej się bawi w kwitnienie, więc średnio jest dostępna jako właśnie użyteczna roślina, chyba żebyśmy ją często przycinali. No ja lubię, naprawdę. Ma swój specyficzny smak, ale warto ją jeść, ma dużo witamin. Szczególnie właśnie tą porą, która jest jeszcze taka dość chłodna, wiosenna, czy tam zimowa późno, gdy są właśnie narażone nasze organizmy na różne bakterie, czy w ogóle przeziębienia, przewiania, wychłodzenia, tak? A nie mamy jeszcze za bardzo witaminy D, bo słońce jeszcze jest za słabe, czy nie wychodzimy, tak, bo jest jeszcze też za zimno i tak dalej, więc ta roślina potrafi naprawdę nam delikatnie, a nawet może trochę więcej niż delikatnie pomóc utrzymać to właśnie zdrowie nasze. W ogóle większość takich naturalnych roślin, naturalnych znaczy własnych, jakby to powiedzieć, uprawianych, takich bez niesklepowych, o tak powiem, niesklepowych, wszyscy wiedzą i tak o co chodzi, więc nie będę owijał w bawełnę. Chodzi o to, żeby mieć swoje, a nie kupione w sklepie, bo w sklepie to są pryskane, a tutaj to sobie samo rośnie, dostało wody i rośnie, nie? Więc po prostu takie roślinki powinniśmy wcinać, bo te natki wszystkie, które są w sklepach, one są z nawozami i one nawet częściej nam potrafią zaszkodzić niż pomóc. Więc Coś takiego proponuję jeść. No. Nie będę wam tutaj mówił co i jak z tą trybulą. Wpiszcie sobie w neta, jest dużo informacji o trybuli. Po prostu ja wam pokazuję, że taka roślinka jest bardzo łatwa w utrzymaniu, w uprawie. Jak tutaj mam rozsianą już praktycznie po całym podwórku, ona się sama rozsiewa. I przy miejscach takich, gdzie uprawiam banany, czy jakiekolwiek inne rzeczy. Tu na przykład, to zobaczcie, cały czas ciągiem trybula, nie? I pyk, Poncilia trifoliata, czyli ta pomarańcza trójlistna, ukorzeniona, sobie rośnie właśnie. Ta jest albo ją przesadzę gdzieś, albo ewentualnie jakby ktoś chciał na sprzedaż. No i właśnie przy takim czymś sobie rośnie ta trybula. Więc bardzo fajna roślinka. I mówię, nie jest trudna w uprawie, więc polecam. Do sałatek, do surówek na surowo. Można do zup dodawać, jak ktoś lubi, do dań azjatyckich też jest bardzo fajna, bo ona jest aromatyczna podobnie jak właśnie kolendra. Nawet ma trochę listki, tak jak kolendra może podobne. No ale aromatyczna jest bardzo, więc nie no, bardziej jest zbliżona do pietruszki jednak. Taka mini pietruszka o innym smaku, ale równie ma bardzo dużo żelaza, naprawdę jest. Ja nie wiem, czy nawet nie ma tak trybula więcej żelaza niż pietruszka, ale to mówię, nie chcę wam kłamać. Najlepiej to przeczytać gdzieś w necie. Nie przygotowywałem się do tego, bo to tak spontanicznie ten film dzisiaj wychodzi. Po prostu przyjechałem na działeczkę i zauważyłem, że sobie wyłazi już. Ona delikatnie się tak może i fioletowi, różowi, jakby to nazwać, nie wiem, takie słowa są, purpurowi. <laughs> Ale właśnie ma taki odcień, nalot fioletu, lekkiego brązu, bordu na sobie, więc to jest właśnie trybula. I specyficzny smak, słodziutki, coś w stylu właśnie smaku to trochę jak kolendra, bo jest taki słodki z aromatem, tak jakby to właśnie był jakiś, no wiecie, jak kolendra smakuje, ma taki, jest trochę perfumowany taki smak ten, nie? Jest to tak samo, ona ma taki trochę perfumowany, tylko nie w ten sposób, trochę inny, łagodniejszy. No ale wiosną taką już późniejszą, albo jesienią wczesną jest taki intensywny ten smak. Teraz jeszcze jest taki słaby, bo jest za mało słońca. Jak dostanie słońca, to on jest taki intensywny. Więc tak wygląda trybula ogrodowa. Polecam uprawę. Na razie, cześć.